Cześć, siemanko, z tej strony Bartz. Dzisiaj wam pokażę sklepik z dnia 26 stycznia 2022 roku. Z góry przepraszam za mój głos. Dobra, no to tak, co mam dzisiaj w sklepiku? O, aura. Przepraszam, żeby tak nosem robił, jakby katar ten, ale zakatarzony jestem. O, ale to walony skin, widzowie. <laughs> Taki plecaczek, taka lotnia. Taki kilofik. No i taki ten skinek. Dwa style ma ten skin, tak samo płaszcz, taki czerwony i taki srebrny. Ale chyba bym wybrał bardziej tą babkę. W sumie nie podoba mi się ten skin, a tam jeszcze plecak był. To samo. Tak naprawdę ta peleryna to samo. O, tego chyba nie było, to mogę jeszcze pokazać. Dobra, widzowie. Kilofy. No i widzowie, ten sklepik macie ze sklepiku chyba 24, 23. Podlinkuję wam tam 24, nie, 25. Tak, 25 stycznia wam tam link podlinkuję na końcu. Dobra, ja zachęcam do subskrybowania, łapkowania, wbijania na Discorda i na inne social media. Brakuje nam chyba jednego suba do 170, więc weźcie, zostawcie subika. I wbijcie na streamka o 10 streamek, równa 10 streamek, customiki będą. Nara.